Wielka Noc Narodzenia Jezusa Chrystusa. Roman Melodos. Na narodzenie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wstęp. Dziewica rodzi dziś istniejącego przed wszystkim, co istnieje. I ziemia ofiarowuje grotę niedostępnemu dla nikogo. Aniołowie wyśpiewują chwałę wraz z pasterzami. Magowie kroczą swą drogą wraz z gwiazdą. Narodziło się bowiem dla nas małe dziecko, przedwieczny Bóg. Betlejem otworzyło Eden. Przyjdźcie, powstańcie, zobaczmy. Znaleźliśmy radość w ukryciu. Przyjdźcie, przyjmijmy dary raju ukryte w grocie. Tam się ukazał nienawodniony korzeń, który wydał owoc przebaczenia. Tam została znaleziona niewykopana studnia, z której niegdyś pragnął się napić Dawid. Tam dziewica porodziła dziecko i zaspokoiła pragnienie Adama i Dawida jednocześnie. Dlatego pospieszmy tam, gdzie zostało zrodzone małe dziecko, przedwieczny Bóg. Ojciec matki zgodnie ze swą wolą stał się synem. Zbawiciel dzieci jako dziecko leżał w żłobie. Patrzyła na nie jego rodzicielka i mówiła: powiedz mi, dziecko, jakim sposobem zostałeś wsiany we mnie i zrodzony? Oglądam cię, moje ciało i krew, i jestem zadziwiona, że karmię cię, a przecież nie jestem zaślubiona. Wprawdzie widzę cię w pieluszkach, lecz również nadal oglądam me dziewictwo zapieczętowane. Ty je bowiem zachowałeś, gdy się zgodziłeś na swe narodzenie, małe dziecko, przedwieczny Bóg. Królu wspaniały, co masz wspólnego z biedakami? Stwórco nieba, po co zstąpiłeś do ziemian? Spodobała ci się grota? Żłób cię ucieszył? Spójrz, twoja służebnica nie ma miejsca w gospodzie. Żadnego miejsca nie ma naprawdę, nawet groty, gdyż nawet ta do kogoś innego należy. Gdy Sara porodziła dziecko, od razu otrzymała wiele ziemi, a ja nawet małego gniazda. Tak więc zadowoliłeś się grotą, którą według swej woli obrałeś na mieszkanie, małe dziecko, przedwieczny Bóg.
Mówiąc te słowa w ukryciu i adorując tego, który zna to, co zakryte, usłyszała magów poszukujących dziecka. Natychmiast do nich zawołała: kim jesteście? Ci jednak odpowiedzieli: lecz kim jesteś ty, że urodziłaś to dziecko? Kto jest jego ojcem? Kto cię porodził, skoro stałaś się matką i żywicielką syna bez ojca? Zobaczyliśmy jego gwiazdę i zrozumieliśmy, że objawiło się małe dziecko, przedwieczny Bóg. Balaam bardzo dokładnie nam wytłumaczył sens słów, przy pomocy których prorokował, że wzejdzie gwiazda. Gwiazda usuwająca wszelkie przepowiednie i znaki, gwiazda wyjaśniająca przypowieści i mowy mędrców i rozwiązująca ich zagadki, gwiazda świecąca o wiele jaśniej niż iskrząca się tu gwiazda, Stwórca gwiazdozbiorów, o którym zostało wygłoszone proroctwo. Z Jakuba wschodzi małe dziecko, przedwieczny Bóg. Gdy Maryja usłyszała owe cudowne słowa, pochyliła się ku temu, który wyszedł z jej łona, oddała mu cześć i płacząc mówiła: przedziwne mi się wydaje, o dziecko, przedziwne wszystko, co uczyniłeś z mym ubóstwem. Zobacz, oto magowie na zewnątrz za tobą tęsknią. O władco ze wschodu, pragną widzieć twoje oblicze i oto błagają bogacze twego ludu. Prawdziwie twoim ludem bowiem są ci, którzy w tobie rozpoznają małe dziecko przedwiecznego Boga. Skoro więc jest to twój lud, dziecko, nakaż, żeby weszli pod twój dach i ujrzeli ubóstwo w bogactwie, braki w obfitości. Ciebie mam jako chwałę i przepych, tak więc nie wstydzę się. Ty jesteś łaską i prawdą moją oraz mojego domu. Każ niech wejdą, gdyż prostota nie jest moim zmartwieniem, skoro jak skarb trzymam Ciebie, którego królowie i magowie przyszli zobaczyć, ponieważ poznali, że się ukazujesz, małe dziecko, przedwieczny Bóg.
Jezus Chrystus, Bóg nasz prawdziwy, niewidzialnie poruszył duszę swojej matki i powiedział: wprowadź do środka tych, których prowadziłem słowem, gdyż moje słowo świeci wszystkim, którzy mnie pragną. Z wyglądu wprawdzie jest ono gwiazdą, jednakże w duchu siłą, która przybyła z magami, aby mi służyć i znajduje się teraz nad nami, aby pełnić służbę i promieniami wskazywać miejsce, gdzie narodzone zostało małe dziecko, przedwieczny Bóg. Przyjmij więc, o czcigodna, przyjmij tych, którzy mnie przyjęli. W nich spoczywam, jak w Twoich ramionach. Zjednoczenie z nimi nie oznacza oddzielenia od Ciebie. Wówczas otworzyła im drzwi i przyjęła grono magów. Otworzyła ona, niezdobyta brama, którą przekroczył jedynie Chrystus. Drzwi otworzyła otwarta, a mimo to nieokradziona ze skarbu bycia nietkniętą. Drzwi otworzyła ta, która zrodziła drzwi. Małe dziecko przedwiecznego Boga. Magowie natychmiast pospieszyli do groty, jak do komnaty. Ujrzeli Chrystusa i się zatrwożyli, ponieważ zobaczyli Jego matkę i zaręczonego z nią i mówili z bojaźnią: czy to jest syn bez przodków? Jeśli tak, to dlaczego, dziewico, widzimy zaręczonego z tobą jeszcze w twoim domu? Czy twoja ciąża nie jest naznaczona skazą? Czy twoje mieszkanie nie staje się zgorszeniem, skoro Józef jest przy tobie? Wielu zazdrosnych poszukuje, gdzie się urodziło małe dziecko, przedwieczny Bóg. Chcę wam przypomnieć, powiedziała Maryja do magów, dlaczego zatrzymuje Józefa w swym domu. Dla odparcia wszelkich oszczerstw, gdyż i on może wam powtórzyć, czego się o moim dziecku dowiedział. We śnie bowiem zobaczył świętego anioła, który mu wyjawił, w jaki sposób poczęłam. Płomiennego widzenia ów udzielił dręczonemu cierniami wątpliwości nocną wiedzę o tym, co sprawiało mu cierpienie. Józef jest ze mną, aby świadczyć o tym, który jest małym dzieckiem, przedwiecznym Bogiem.
Dobitnie świadczy o tym, czego doświadczył. W jasny sposób głosi wszystko, co widział w niebie i na ziemi, że pasterze, istoty ziemskie, świętowali razem z istotami z ognia, o tym, że wam, magom, gwiazda świeciła i was prowadziła. Dlatego też odwołajcie swoje wcześniejsze słowa i opowiedzcie nam, co was spotkało, skąd przyszliście, jak się dowiedzieliście, że ukazało się małe dziecko, przedwieczny Bóg. Gdy jaśniejąca tak do nich powiedziała, światła ze wschodu odrzekły. Chcesz wiedzieć, skąd tu przyszliśmy? Z Chaldei, gdzie nikt nie woła, Bogiem bogów jest Pan. Z Babilonii, gdzie nie wiedzą, kto jest stwórcą światła, któremu oddają cześć. Dotarł tam i wyrwał nas z perskiego ognia płomyk Twego dziecka. Opuściliśmy wszystko pożerający ogień, aby zobaczyć ogień orzeźwiający małe dziecko przedwiecznego Boga. Marnością nad marnościami jest wszystko. U nas jednak nie ma nikogo, kto by nad tym rozmyślał. Jedni ogłupiają, inni są ogłupiani. Dlatego, o dziewico, niech będzie pochwalone Twoje porodzenie, przez które zostaliśmy wybawieni nie tylko od ogłupienia, lecz także od przygnębienia panującego we wszystkich krajach, które przewędrowaliśmy, u nic nieznaczących ludów, w nieznanych językach napotkanych, gdy z gwiazdą jako pochodnią przemierzaliśmy i ogarnialiśmy wzrokiem ziemię, szukając miejsca narodzenia małego dziecka, przedwiecznego Boga. Jednakże postępując za tą pochodnią, przeszliśmy całą Jerozolimę i wiernie wypełniliśmy słowo proroka. Wybadaliśmy bowiem, że miastu grozi próba ze strony Boga. Tak więc udawaliśmy się wszędzie z pochodnią, chcąc znaleźć przekonujące usprawiedliwienie, lecz go nie znaleźliśmy, gdyż zostało zabrane. Arka Przymierza wraz ze wszystkim, co niegdyś w sobie mieściła. To, co dawne, minęło, gdyż wszystko nowym uczyniło małe dziecko, przedwieczny Bóg. Tak, powiedziała Maryja do wierzących magów, całą Jerozolimę przemierzyliście? Miasto zabijające proroków? Jakim sposobem spokojnie przebyliście tę, która wszystkich złem dotyka? Jak wam się udało ujść przed Herodem, który mordem oddycha zamiast prawem?
Odpowiedzieli jej: Dziewico, nie tylko mu uszliśmy, lecz także z niego zadrwiliśmy. Odwiedzaliśmy wszystkich i pytaliśmy, gdzie się narodziło małe dziecko, przedwieczny Bóg. Gdy Boża Rodzicielka to usłyszała, powiedziała do nich: O co pytał was Herod, ten despota? O co faryzeusze? Najpierw Herod, a następnie przywódcy ludu pragnęli wybadać nas dokładnie co do czasu ukazania się gwiazdy. Gdy się jednak o tym dowiedzieli, udali głupich i nie pragnęli już ujrzeć tego, którego wcześniej poszukiwali. Jedynie poszukującym bowiem wypada zobaczyć małe dziecko przedwiecznego Boga. Za głupich również nas uznali, bezrozumni, i pytali, kiedy i skąd przyszliście, jak udało wam się kroczyć po nieznanych ścieżkach. My jednak w odpowiedzi pytaliśmy ich o to, co wiedzieć powinni. Jak udało się wam przemierzyć rozległą pustynię, przez którą przeszliście? Ten, który was wyprowadził z Egiptu, a nas z kraju Chaldejczyków, powiódł do siebie. Ongiś poprzez kolumnę ognia, teraz za sprawą gwiazdy objawił małe dziecko przedwiecznego Boga. Wszędzie prowadziła nas gwiazda, tak jak was wyprzedzał Mojżesz z laską, szerząc światło poznania Boga. Kiedyś żywiła was manna, poiła skała, nas jednak syciła nadzieja w nim złożona. Karmionym jego radością nie przyszła nawet na myśl do głowy, aby wracać do Persji nieprzebytą drogą. Nie my chcieliśmy widzieć, adorować i uwielbiać małe dziecko przedwiecznego Boga. Powiedzieli to nieomylni magowie. Czcigodna opatrzyła owo pieczęcią, a dziecko potwierdziło postępowanie obu stron, gdyż zachowało w nienaruszonym stanie łono ciężarnej i zaświadczyło, że przybywających nie kosztowały trudu tak powzięcie zamiaru, jak jego wykonanie.
Żaden z nich bowiem nie doznał zmęczenia w drodze, podobnie jak Habakuk nie utrudził się idąc do Daniela. Ten, który się objawił prorokom i ukazał magom małe dziecko, przedwieczny Bóg. Po zakończeniu opowiadania podnieśli do góry magowie trzymane w rękach dary i upadli na twarz przed darem darów i olejkiem olejków. Następnie złożyli Chrystusowi złoto, mirrę i kadzidło i zawołali: przyjmij ten dar potrójny, jak potrójny jest śpiew święty zanoszony przez serafinów. Nie odrzucaj go jak dar Kaina, nie, lecz przyjmij jak ofiarę Abla. Ciebie wydała, ciebie porodziła, małe dziecko przedwiecznego Boga. Gdy nieskazitelna zobaczyła, jak magowie nieśli w rękach nowe, błyszczące dary i oddawali pokłon, jak gwiazda jaśniała, a pasterze adorowali, zaczęła błagać Stwórcę i Pana wszystkiego. Troiste dary przyjąłeś, o dziecko. Wysłuchaj więc trzech próśb swojej rodzicielki. Proszę cię o życie, o plony ziemi oraz za jej mieszkańców. Udziel im pojednania za moją przyczyną, ponieważ zrodziłam Ciebie, małe dziecko przedwiecznego Boga. Nie jestem bowiem tylko Twoją matką, łaskawy Zbawicielu. Nie bez znaczenia jest, że karmię Ciebie, dawcę mleka, wstawiam się u Ciebie za wszystkimi, albowiem uczyniłeś mnie ustami i chlubą mego rodzaju ludzkiego, i we mnie mieszkańcy całej ziemi mają mocną obronę, mur i pomoc. Na mnie spoglądają wszyscy wygnani z rozkoszy raju, chcąc, abym na powrót ich tam wprowadziła, ażeby otrzymali wszystko dzięki mnie, która Cię zrodziłam, małe dziecko przedwiecznego Boga. Ratuj świat, o Zbawco, ponieważ po to przyszedłeś. Podnieś z upadku wszystko, co Twoje, gdyż po to się objawiłeś mnie i magom i całemu stworzeniu. Zobacz, magowie, którym ukazałeś światło swego oblicza, padają przed Tobą i składają Ci dary, przydatne, dobre, bardzo użyteczne, których będę potrzebować. Muszę bowiem wyruszyć do Egiptu, uciec z Tobą i z Twego powodu, mój przewodniku, mój synu, mój stwórco, ubogacające mnie małe dziecko, przedwieczny Boże.